Przewód w BMW, który kosztuje prawie 1000 zł i jest nie do dostania. A mowa tu o tym właśnie przewodzie paliwowym, który idzie od filtra do pompy CR. Dlaczego jest taki drogi? Ponieważ tutaj z jednej strony mamy zaworek zwrotny, który sam w sobie kosztuje 500 zł. Co nie zmienia faktu, że nie da się taniej.
Trzeba sobie tylko przygotować wąż o średnicy wewnętrznej 8 mm. Tutaj jest akurat 8 na 15. Kolejny, ja tutaj mam igielitowy, też ma średnicę 8.
I takie metalowe trójniki, jeden dwójnik, jeden 8, 8 na 8 na 4, 8 na 8 na 8 i taki dwójnik 8 na 8. Do tego parę opasek zaciskowych najlepiej. No i sobie pomierzyć, pociąć. Oczywiście wszystkie najlepiej opaski nowe założyć. Ja nie wszystkie mam nowe. Mam dziwne wrażenie, że w tym miejscu będzie się zaginał wąż igielitowy, ale pożyjemy, zobaczymy. Jak go odpalę, to będę wiedział. Jak nie, no to po prostu go zastąpię tutaj tym czarnym, takim samym jak tutaj. I będziemy mieli tak tutaj prześwit, żeby widzieć, czy powietrze jest w paliwie. Do tego jeszcze wymienię ten. Te wszystkie po prostu tutaj na dole są powymieniane. Tam, tu do chłodnicy wymienię jeszcze ten. Tutaj nie jest wymieniony. No i ten od filtra paliwa. I dobra, mamy tutaj ten też zmieniony. Dojście paliwa też jest zmienione, czyli wszystkie węże od filtra paliwa pod spodem, wszystkie zaworki zwrotne są wymienione i jest doprowadzony.